Cześć, witajcie, z tej strony Kuba, a ja dzisiaj przychodzę do Was z analizą najnowszego trailera WWE 2K25. Tylko miesiąc czasu został do premiery najnowszej gry o tematyce wrestlingu. Czasu coraz mniej, informacji coraz więcej. W tym trailerze został pokazany gameplay, fajne momenty, ciekawe informacje oraz szczegóły, na które czekaliśmy. My gracze, my fani. Bez zbędnego przedłużania, zaczynamy. Na samym początku widzimy Romana Reignsa wchodzącego na arenie SmackDown, czyli początek jego wejścia. The Tribal Chief w tym roku jest postacią z okładki, więc jakby nie było, co tutaj można więcej powiedzieć. Widzieliśmy screenshoty, grafika rzeczywiście na PS5 oraz Xboxie Series X nie może być już lepsza. Myślę, że tutaj pod względem grafiki nie ma co wymagać. Jak sztuczna inteligencja na PS6 oraz konsolach w przyszłych latach będzie oczywiście dostępna, no to okej, jasne, AI jak wejdzie, to zrobi robotę, będziemy mogli praktycznie mieć prawdziwy świat tutaj na konsolach, ale teraz jednak nie ma co wymagać i chyba na lepszą grafikę nikt nie liczył, więc sztuczna inteligencja sztuczną inteligencją, póki co, tak jak od paru lat, grafika jest na zbliżonym poziomie i to dobrze, ponieważ wygląda to całkiem, całkiem fajnie. Roman Reigns wchodzi, a jego rywalem jest nie kto inny jak Solo Sikoa. Tribal Chief nowego Bloodline, można by powiedzieć, że samozwańczy, <laughs> samoański Tribal Chief wygląda, jakby wczoraj wrócił z imprezki, a chwilę później ktoś mu kazał na siłę walczyć za darmo z Romanem Reignsem. Lekko Solo przymulony, no ale do ringu wchodzi, no i walczy właśnie z Romanem Reignsem. Ale ten gameplay zostanie trochę później pokazany bardziej szczegółowo. Dalej mamy wejście Randy'ego Ortona, kochany, uwielbiany Randy przez fanów. No jego tekstura wygląda bardzo dobrze, rzeczywiście Orton taki trochę spuchnięty, pełniejszy na twarzy, czyli tak jak w ostatnim czasie te kilogramy Ortona, podobnie jak jego wiek, poszły w górę. Tak samo jednak Randy Orton się zmienia i dobrze, że nie kopiują tekstur z poprzednich edycji, tylko jednak bardziej realistycznie względem obecnych czasów zmieniają te tekstury. Fajnie, bardzo, bardzo fajnie. Dalej mamy walkę Reya Mysterio z Nia Jax, to jest tylko ułamek tego gameplaya. No i oczywiście Kanadyjczyk Sami Zayn wchodzi. Tutaj też nic w sumie ciekawego. Walka, że tak powiem, kobiety z mężczyzną to jest nowość, która oczywiście w grach nas spotyka. Tak samo tutaj WWE to testuje. Tak, czasami są walki kobiet z mężczyznami.
WWE testuje podejście fanów, ogólnie reakcję na to. Wiem doskonale, że w świecie pro wrestlingu już w przeszłości miało to miejsce nie jeden raz. Tak samo załóżmy, że w innych federacjach w ostatnich latach, no taki Penta kiedyś walczył w Lucha Underground z Iyo Sky. Teraz fani śmieją się i piszą do Triple H'a, hach, może jakiś rewanżyk, skoro jedna wrestlerka i jeden wrestler są w jednej organizacji świata. No to jest jednak ciekawe, można się pośmiać, ale no never say never, jak to mówi Undertaker. Dobra, więc mamy walkę, która w przeszłości też miała miejsce, ale to dawno, dawno temu. Eddie Guerrero, Chyna walczą sobie. Niestety, no, zarówno Chyna, jak i Eddie Guerrero spoczywają w pokoju. Teraz mamy tutaj Jade Cargill oraz Biancę Belair. No i to jest bardzo ciekawa walka, panie i panowie. Bardzo ciekawy moment w tej grze. Roman Reigns walczy z Sethem Rollinsem. Seth Rollins ma bardzo ładny strój, czarno-biało-złoty. Prezentuje się to super, ale nie to jest najlepsze i najciekawsze. Mamy w ogóle arenę SmackDown, która w tym roku występuje z nowym logo SmackDown. Aż się prosi, żeby WWE wprowadziło nowy stage SmackDown z tą pięścią, która jest gdzieś tam na magazynach. Oczywiście nową by odlali, wyprodukowali, ale kurde, no jednak ten symbol starego SmackDown z początku XXI wieku, jeszcze taki ułamek Attitude, przełom Attitude oraz Ruthless Aggression Ery, debiut Johna Ceny, walki Batisty z Undertakerem, brakuje, brakuje tej pięści SmackDown po środku. No w grze szczególnie to wygląda, ale w grze podczas edytowania i tworzenia areny będziemy sobie mogli tą pięść dać. Jednak nie mogliśmy robić tego, co tutaj widzimy na trailerze. Nie mogliśmy spacerować sobie po barykadzie. Póki co mówiliśmy, że OMG momentów nam brakuje. Oczywiście, ale w tym momencie możemy spacerować po barykadzie, ponieważ robi to Seth Rollins. Oby swobodnie, oby nie w ten sposób, że okej, wchodzimy sobie na barykadę i tylko z jednego miejsca się odbijamy. I pewnie tak to będzie wyglądać. Rollins idzie i wykonuje crossbody. No dobra, zobaczymy. No i teraz mamy screen, który mówi nam déjà vu. Panie i panowie, przecież to działo się 10 miesięcy temu. WrestleMania 40 Philadelphia, The Rock, który ściągnął pas z napisem Mama Rhodes i chciał nim zlać Cody'ego w walce o Undisputed WWE Championship przeciwko Romanowi Reignsowi. Wielka chwila, moment roku w profesjonalnym wrestlingu. To wielkie zamieszanie, gdzie zaraz rozbrzmiał gong i pojawił się The Undertaker. Końcówka WrestleMania. To będzie również później pokazane. No i to zwiastuje również dobry showcase.
Teraz mamy Battle Royale tutaj, gdzie oczywiście zarówno mężczyźni, jak i kobiety walczą w jednej walce. I teraz zaczyna się dosłownie coś pięknego. Panie i panowie, nowy backstage. Jak my na to czekaliśmy. Backstage z historią, zabytkami i atmosferą. Mamy magazyn, stare mini muzeum, warehouse od WWE, gdzie znajdują się różne zabytkowe przedmioty. I co ciekawe, to miejsce istnieje naprawdę. To jest to naprawdę coś ciekawego. Tylko spójrzcie. Okej. Teraz tak. <clears throat> Mamy tutaj pełno fajnych miejsc. Jest tu, widzimy chociażby są mikrofony z lewej strony. Jest tutaj piłka, pewnie Pata McAfee, jakieś paczki, teksturowy Bret Hart, teksturowa papierowa Lita, dalej lalka Braya Wyatta, fotel Braya Wyatta. Możemy dopatrzeć się różnych ciekawych szczegółów. Jednak no, z tego materiału wideo ciężko jest wszystko wywnioskować, więc dopiero jak będziemy grali, to będziemy to wszystko odkrywali. W jakie miejsca da się wejść, które przedmioty da się poruszyć, którymi przedmiotami możemy ewidentnie użyć jako broń. No to jest dopiero niesamowita sprawa. Gdzieś te stare loga, te stare szyldy, ring WrestleMania. No czekamy, aż będzie to z pewnością o wiele lepiej pokazane, chociaż są osobne filmiki gdzieś na YouTube, gdzie New Day na kanale Up, Up, Down, Down, oni po prostu tam grają i pokazują, jak to wygląda, ponieważ mają grę z wyprzedzeniem, a przynajmniej jakąś demówkę. Okej, Nia Jax Iyo Sky wrzuca właśnie w regał i on się wali. A tutaj oczywiście jest walka na jakimś innym zapleczu, ponieważ będzie pewnie kilka wariantów, gdzie można używać w końcu pachołków. I okej, w porządku, można nimi atakować rywala. Tutaj mamy walkę ponownie, o jak <laughs> teraz możemy zauważyć, z udziałem Chyny, z udziałem również Rhea Ripley, która wykonuje German Suplex na oczywiście swoim rywalu Stone Cold Steve Austin. Chcielibyśmy go zobaczyć w ringu, ale raczej to jest niemożliwe. Dobra, dalej mamy Bloodline Showcase i to jest to, co tutaj nas czeka w tym roku. Będziemy mieli historię Bloodline opowiedzianą od zera, czyli pewnie od Alfy oraz Siki, czyli legendarnego tag teamu ojca oraz wuja Romana Reignsa, którzy jako The Wild Samoans, dzicy Samoańczycy, rozpoczynali właśnie bardzo, bardzo dawno temu kariery, stawiając pierwsze kroki jako Bloodline właśnie jeszcze wtedy w World Wide Wrestling Federation, więc jeszcze przed Vince'em McMahonem to było i to były niesamowite czasy. Hulk Hogan kontra Yokozuna, no i wtedy, kiedy Yokozuna bodajże zostawał, tak, mistrzem. No Bloodline związane oczywiście, ta cała historia jest związana z dzisiejszymi Wydarzeniami. Tutaj widzimy The Usos zdobywających parę lat temu jeszcze jako drużyna tytuły mistrzów Tag Team SmackDown. Dokładnie na której gali to się działo, ciężko stwierdzić. Hell in a Cell, bodajże coś takiego. Widzimy tu ring SmackDown, widzimy również różową linę, która była związana z tą akcją tam charytatywną. No ciekawe, o i teraz to jest ten moment. WrestleMania 40, wracamy do Filadelfii. Undertaker, który się pojawił i zaatakował The Rocka, aby pomóc Cody'emu w wygranej. To było nieprawdopodobne i zaraz zostanie pokazany ciekawy moment. O, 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 to jest to. Undertaker łapie za szyję Dwayna Johnsona, aby wykonać na nim chokeslam. I to jest nowość, to jest kamera, która będzie właśnie z trzeciej osoby, z perspektywy właśnie jednego gracza. Pytanie brzmi, bo okej, to mamy scenkę, prawda? To jest scenka w showcase'ie. Czy to będzie dostępne w grze? Tak, to ma być dostępne w gameplayu. Nie mam bladego i zielonego pojęcia, jak będzie to wyglądało, jak będzie się wtedy sterowało, czy tak jak normalnie, czy będzie jakieś urozmaicenie. Oczywiście scenki z showcase'a mają być w 100% scenkami pokazanymi w grze, a nie tak, że jest chwila w grze, a potem po prostu wideo z prawdziwej walki. Ma to plusy, minusy, na pewno dla nas nagrywających ma to same plusy. Ponieważ zawsze byłem wielkim fanem cutscenek już od trybów Season na PlayStation 2, tuż przez te wszystkie Road to WrestleMania, aż do odwzorowań różnych rzeczy w showcase'ach. Jednak jakby nie było, no to nie wiem, czy to jest po prostu z walki wzięte, czy też te scenki z showcase'a będą miały właśnie takie chwile, aby oczami wrestlera spojrzeć, jak to wyglądało naprawdę. No nie wiem, zobaczymy, ale ta perspektywa właśnie z kamery jest bardzo fajna. No i mamy chokeslam. Okej, w porządku. Nowość, urozmaicenie. No i co my tutaj mamy? Bloodline Rules Match, nowe walki. Tak samo nową walką, o czym zaraz wspomnę, będzie Underground Match. No i to jest oczywiście coś związanego raczej z Brawlem, co kiedyś widzieliśmy na Raw, kiedy Shane McMahon to wprowadzał i nasz Polak rodak Baba Tunde, Baba Keito, czy Daba Keito, Baba Thunder, on po prostu tam się pojawiał i walczył z Braunem Strowmanem. No cóż, ring bez lin, ciemny motyw, jakby działo się to w zupełnie innej rzeczywistości. Brakuje mi tylko jednego fana w tej zielonej koszulce. Niby jest ktoś taki tam między zawodniczkami, ale to nie jest ten green guy shirt man, czy jak on się tam kurczę nazywa. Jakoś dziwnie go nazywają, ale gość jest na wszystkich prawie galach WWE i zawsze w pierwszym rzędzie ustawiony przed kamerą w zielonej koszulce.
Widnieje. No więc to jest legenda, może kiedyś do Hall of Fame zostanie wprowadzony. Teraz zobaczyłem tego fana w zielonej koszulce, to o tym wspomniałem. No a sama walka jest dosyć ciekawa, ponieważ nie wiemy, czy to na piny się liczy, czy na nokauty, zobaczymy. A co do Bloodline Rules meczu, no to chyba dziać będzie się dosłownie wszystko i Bloodline będzie również interweniowało, czyli co, Dawid kontra Goliat, jeden na wszystkich, zobaczymy. Żadnych dyskwalifikacji, żadnych zasad. Tutaj mamy Samoan Drop na Romanie Reignsie, German Suplex na Liv Morgan, ach, na podłogę to na pewno musiało boleć. Jeżeli chodzi o twarz Liv Morgan, prezentuje się ona bardzo realistycznie. Tak rzuciła mi się w oczy na tle innych. Ciekawie, dlaczego to tak wygląda. No i teraz mamy ogólnie spersonalizowany tryb My Rise. Your Journey, nasza przygoda, nasza podróż. Tutaj będzie oczywiście raczej fabuła zarówno kobiety, jak i mężczyzny, jak w ostatnich bodajże dwóch edycjach. <clears throat> No i zobaczymy, jakie tym razem 2K Studios oraz Visual Concepts nam przygotowali motywy. Bardzo fajne było z Safe'em, chyba 2 lata temu. Fajne też było ogólnie My Rise rok temu. A teraz zaraz wam pokażę ten motyw. O, właśnie! No niesamowite, ring pod napięciem. Oprócz tego, że ring jest pod napięciem, tylko spójrzcie na logo Raw. Jest to nowe logo, które zadebiutowało 6 stycznia podczas debiutu również WWE na Netflixie. I to logo będzie w tej grze dostępne, nie będzie jednak areny z poprzedniego roku, ponieważ każdy fan chciałby arenę z obecnego roku. Jak Apron będzie wyglądał, zobaczymy, ale były tam chyba jakieś zdjęcia z gry, screeny, gdzie rzeczywiście Apron był już taki, jak jest na Raw, czyli ten ciemny, oraz różne loga sponsorów, nie te, które są w rzeczywistości, ale również z gier. I swoją drogą logo Prime'u, tego napoju Logana Paula, Prime, było również na ringu WrestleMania, więc wychodzi na to, że ten napój również dogadał się z twórcami tej gry, którzy mają oczywiście do tego prawa. Nasza postać została porażona prądem. Bardzo ciekawa sprawa teraz. Mamy Chain Wrestling. Nieprawdopodobne. W końcu to wraca. Pamiętacie, jak była rewolucja? Jak debiutowało WWE 2K15 na PlayStation 4 oraz Xboxa One? Wtedy to debiutowało. Kto ma przewagę? Chain Wrestling. I teraz te przepychanki i różne motywy. Dokładnie my to znamy i fajnie, że to wraca. Bardzo się z tego cieszę. Na pewno powrót do przeszłości i jest to fajna sprawa, która urozmaica rozrywkę i całą rozgrywkę.
Dobrze. Fajnie, fajnie, że to wróciło, tego ewidentnie brakowało. Mogłyby jeszcze OMG momenty wrócić, ale pewnie trzymają to na kolejne lata jako coś wielkiego. Mamy dalej tryb, który jest zrewolucjonizowany, a to wszystko przez to, że do MyGM dodali online. I możemy grać zarówno online, jak i przede wszystkim po prostu na single playerze, czyli offline. <laughs> I tym samym mamy do wyboru raczej to samo co rok temu, ale ma być większa ilość generalnych menadżerów oraz oczywiście liczba rodzajów walk również zwiększona. No tak, mamy tutaj generalnych menadżerów, jest Sonya Deville, Tyler Breeze, William Regal, Eric Bischoff, jest Nick Aldis, oczywiście, że tak, tych na dole Mr. Fuji, CM Punk, kurczę, Teddy Long, Paul Heyman, co te postaci tu robią? No ale jak jest Adam Pearce i Nick Aldis, no to myślę, że akurat jest nawet całkiem, całkiem okej. Raczej swojej postaci nie możemy tutaj wybierać, ale myślę, że CM Punk jest najbardziej atrakcyjną postacią z nich, a Eric Bischoff jako były szef WCW, no też może być jako postać w grze bardzo, bardzo ciekawa. Gdyby tylko jeszcze sprawował jakąś realną funkcję i storyline'y tutaj, jakkolwiek by to zabrzmiało. Te postaci, gdyby one jeszcze swój charakter miały, to okej, gdyby na przykład, wiecie, jakieś tam wiadomości tych postaci spersonalizowane, powiedzonka oczywiście, czy to CM Punka, czy to Erika Bischoffa występowały, to byłoby fajnie, ale raczej w MyGM bardzo mało grałem, więc co do detali w tym trybie to się nie orientuję, ponieważ zawsze wolałem swoje show w Universe tworzyć, do którego wracają przede wszystkim proma i który będzie zdecydowanie o wiele lepszy niż pozostałe ostatnie chyba kilka edycji. Ostatni raz proma w Universe Mode były jeszcze na PS4 w 20 chyba. No to ludzie, w końcu rewolucja, proma wracają do trybu Universe, czyli coś, bez czego wrestling byłby po prostu sportem, owszem, wyreżyserowanym, ale tylko sportem. Nie, to absolutnie na to się nie zgadzamy. Przecież wrestling to są proma, to są konfrontacje. Wrestling to jest mikrofon, naprawdę, no kurde. Dziwię się, że naprawdę tyle czasu tego nie było, ponieważ to jest troszeczkę było słabe i tego w trybie Universe brakowało. Zawsze mi pisaliście, Kuba, kiedy Universe, ale co ja zwykłe walki miałem nagrywać. Teraz jak proma wracają, będzie można rywalizację rozpocząć, skłócić dwóch zawodników, wyzwać jakiegoś danego zawodnika, zrobić cash-in albo cutscenkę podłożyć, no to to jest w końcu show, to jest prawdziwy Universe. A to, co widzieliśmy kiedyś, no to to było po prostu dno, a nie Universe. Gdybym chciał zwykłą walkę, odpalam sobie Exhibition, Play Mode i sobie gram. A tak to tutaj w sumie ma się to tak samo. To, czy wybiorę Nicka Aldisa, czy Adama Pearce'a, nie ma to znaczenia, bo ta postać to jest tylko zdjęcie. Tak przynajmniej uważam i raczej większa historia w wyborze CM Punka czy załóżmy Stephanie McMahon nie będzie tutaj odgrywać żadnej większej roli. Dalej mamy oczywiście o CM Punka skaczącego, jest to ladder match o walizeczkę Money in the Bank, fajna arena SmackDown, fajne ujęcia, no i oczywiście splash, ta sama animacja co w ostatnich latach na Kevina Owensa. No dobra, co my tutaj mamy? Trofea, sezony oraz fani zdobyci. No i więcej rodzajów walk. Rzeczywiście jak nagrywałem MyGM przed 2 laty, no to jednak było to bardzo widoczne, że tych walk, rodzajów walki i liczby zawodników w danej walce było bardzo mało. No i to też, wiecie, zabierało troszeczkę nam rozgrywkę. Teraz to powiększyli, więc fani będą mieli pole, szerokie pole do popisu. Dobrze, main event, Gauntlet Eliminator, Fatal 4-Way. No spoko, tak też można jak najbardziej się bawić. Areny tutaj widać mniejsze SmackDown, ponieważ z biegiem czasu im mamy więcej fanów, tym możemy wypełniać większe areny. W ogóle ten MyGM jako tryb pozostawia dużo do życzenia. Jeżeli graliście w SmackDown vs. Raw 2008, to wiemy, wiecie, wy, wiem ja i my wszyscy wiemy doskonale, że to był prawdziwy tryb właśnie generalnego menadżera, który do dziś jest tak bardzo chętnie wspominany przez fanów. Teraz to jest tylko jego cień tak naprawdę. No ale dobrze, że jest cokolwiek. Dobra, czy mamy tutaj coś ciekawego? Raczej nie, ale widzimy tutaj self-promo, czyli coś jak oczywiście Universe Mode. Self-promo samego Zayna, self-promo Shayna Baszler. To całkiem fajne właśnie opcje. Dobra, powrót do... A, no tak, teraz jest My Faction. Jeszcze postać Rhea Ripley sprzed wielu, wielu lat. To jest ciekawa sytuacja, legendy tutaj też będą, postacie z przeszłości oraz być może nawet z przyszłości. Ultimate Team w WWE mnie nie kręcił, więc nigdy w sumie w niego nie grałem. Ale to jest w ogóle ciekawa sytuacja. Poczekajcie, wrócimy sobie. Albo nie, już zostawmy to. W sumie te cztery walki były takie sobie. World Tour, spoko, możemy wybierać, gdzie tak naprawdę jesteśmy, nie? Czyli region, w którym do danego miejsca się udajemy, czy to jest Orlando, czy Nowy Jork, czy oczywiście Dallas w Teksasie, czy zachodnie wybrzeże, gdzieś, gdzie jest Los Angeles albo Las Vegas. To jest super sprawa, ponieważ mimo wszystko takie detale niby są ok, tylko detalami, ale bardzo mocno to cieszy. Podróże, podróże, elegancko. Dobra, Axiom versus AJ Styles i kolejna właśnie walka. Tutaj, a no tak, wygrana oczywiście Andrade z AJ Stylesem, czyli nasza frakcja pnie się w górę i ewoluuje, powiększa się coraz to bardziej.
No i to, co bardzo mocno ciekawi fanów. To wygląda jak tytuł WWE, który jest ustawiony przed siedzibą, nową siedzibą WWE w Stamford. Tam jest taki wielki tytuł, gdzie fani przychodząc robią sobie zdjęcia właśnie przy tym. I tak samo jest w tym momencie, bardzo mocno to przypomina. Wyspa The Island. O co tutaj chodzi? Spójrzmy, czy te postacie <clears throat> to postaci graczy, czy co one tutaj robią? W jakim jesteśmy w ogóle punkcie na ziemi? Jaka to jest wyspa? Czy to są wyspy Samoa, czy kurcze Hawaje, czy gdzie? No nie wiem, zobaczymy. Póki co szczegóły niby są tak podane, ale jednak ja im nie ufam, ja nie wierzę do końca, że oni jednak chcą poczekać, aż ta atmosfera zostanie podgrzana i sami zobaczymy, o co chodzi w tym trybie Island. Nie chcą zdradzać wszystkich szczegółów. To jest niby tak ładnie powiedziane, ale z tego wszystkiego nic nie wnioskujemy, czyli powiedzieli wszystko i nic jednocześnie. Okej, mimo wszystko niech improwizują. Miesiąc do premiery gry przekonamy się jeszcze, chociaż jeszcze nie raz usłyszymy, co ten tryb będzie wnosił, ale jest Roman Reigns, jest ta wyspa, są fani, no z niecierpliwością na pewno czekamy. No i właśnie takim widokiem kończymy bardzo fajny trailer, premiera 14 marca, ale w związku z tym, iż ja będę w posiadaniu Deadman Deluxe Edition, będę miał grę, poczekajcie, raz, dwa, trzy, 7 dni, nie 3, 7 dni przed premierą. Jest to niesamowite, ponieważ w ostatnim czasie były tylko przed premierą w sumie, tak, 3 dni. Trzydniowy był wcześniejszy dostęp do gry, teraz jest siedmiodniowy, ale wiecie, że jest to zwykły marketingowy zabieg, typowy, typowy marketingowy zabieg, bo gdyby chcieli, to by po prostu ustalili premierę parę dni wcześniej i na jedno by wyszła. Tak to wow, 7 dni, kupuję! No ale myślę, że jednak większość osób wersję Deluxe kupi i nie będzie ze względu na te 100 zł czy ileś czekać tygodnia, aby zacząć prawdziwą rozgrywkę. Gra zapowiada się bardzo ciekawie. Pojawia się mnóstwo pytań, którą wersję póki co polecam, czy kupować 24, czy poczekać na 25. Ja bym poczekał na 25, ale no wersja z poprzedniego roku jest też całkiem ciekawa, też fajna. Tryb 40 lat WrestleMania pomimo małej ilości walk jest do przeżycia, jest do przegrania, <laughs> dosłownie i w przenośni. Ale mimo wszystko ja, patrząc na to, że jestem już wypalony pod względem poprzednich wersji, tak jednak bardzo czekam na właśnie WWE 2K25. To byłoby na tyle. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za wysłuchanie. Za miesiąc zaczniemy nagrywanie i będzie to seria, gdzie będę miał więcej czasu, żeby nagrywać i będziemy sobie lecieć właśnie z odcinkami bardzo, bardzo intensywnie. Tak więc do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pozdrawiam Was, cześć.